Dobra, brawo.
No. No.
Let's go! Kurwa, lecimy!
Pięknie.
Myślałeś kiedyś, dlaczego idzie ci aż tak słabo aimowo? Dziesiątki meczy zagranych, A K D poniżej jednego. Teraz już nie będziesz musiał, ponieważ pod koniec września Habi wypuszcza swoje nakładki na palce do sprzedaży. Dzięki nim ustabilizujesz sobie czułość, polepszysz aima, a także zapewne szybciej awansujesz. Sprzedaż rusza już pod koniec września, więc subskrybuj kanał, by być na bieżąco i nie przegapić informacji o najbliższej premierze sprzedaży nakładek na palce.
Kurde, no ten jeden daje. To nic nie zmienia.
Oprócz chwil poświęcenia.
Win, win jest, mam animację uspa. Tyle.
Jesteś wielki.
W nowym sezonie. Flesza będę dawać chyba.
Jest gościu? Dał mi najda.
Jest na pixel.
Ta jeden gra, ta?
Tak.
O kurde.
Daj mu tam, daj.
Dawaj, podjeżdżamy. Ja mam najda.
Takie pół iko.
Co, Skyred? Skyred? No i jesa, kumplu.
No.
Pisz, że będziesz mi się tutaj pisał. Skyred. Pierwsza runda ci wyszła. Lecimy teraz z tobą.
Kupiłem kamizelkę i później kamizelkę z hełmem. Nie wiem, czy to się coś różni. Ona idzie chyba.
Możliwe.
Odcinam im jednego. Spalił się trochę.
Jest, no jest tam chłop. Jest tam chłop, no. Gra, grajmy spokojnie. Plecy! Plecy, plecy. Do, podejdź go, póki nie ma kocha. Side podjeżdżacie.
Nie ma sensa.
Czemu ty masz jakiegoś sensa milion?
No właśnie mam wysokiego jakiegoś. Dwa mam! Ja pierdzielę.
Stary, tak nie możesz.
<laughs> Czemu mam takiego dużego? Hehe. Patrzcie. Dobra. Dawaj go.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. To ten słabszy został.
Aby ci stary pierogi gotowe.
Dawaj, priv. Tak jest! Lecimy, sąsiad! Z oponentami! Elo!
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Ja pompę zagram.
Dobra, ej, jak coś, jak coś czasami mikro przytykasz, a teraz jest git.
Mam plan. Aha. To niemożliwe. Nie graj agresywnie jak coś.
Fleszuję tam. Oni grają agresywnie.
No, ty grałeś sobie jakoś tak na pikowanie, bo... Bo ja mam pompę.
Gra o noga.
No.
Essa! Nie ma oponentów!
Nice, dobrze.
Nie ma ich, stary! Lecimy na Dune!
Pięknie.
Zaraz przelecę przez tego Duna na Sanda. Stary, a w ogóle jak grałem z Krezem, to Krezio mówi, że ten, że ta mapa jest podobna trochę do P U B G.
Ty, ej no? Faktycznie. Ta na, na której katujemy.
No. <laughs>
No nie, on ma białe jedzie, no. W biegu. Dawaj go, dobrze. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O nie!
Aja.
Jaki lager!
Dobra, teraz gram na umysł.
Do, na umysł?
Ost- no, bo ostatnie jest.
Ej, wiesz, no dobra, myślałem o jakimś buście, ale jak na umysł to dobra.
Nie, nie, nie.
Dobra, na umysł to tak robimy.
Dajmy im, dajmy im. Niech sobie jadą. On, on, chciałem się.
Zobacz mi da. Tylko tak na spokojnie, nie?
Jest chyba.
Mogą się boostować.
Gdzieś ich słyszę.
Tutaj są cztery jeden. Jest, jest krótka. Drugi musi być gdzieś od mida chyba. M szesnaście po prawej. Nie, dwóch side. Nice try.
No.
Dobra, na spokojnie, no gościu ma sto dwadzieścia K D, tak, na spokojnie.
Właśnie, jak tam widzowie. Matematyka o siódmej z rana jak śmietana. Czy jednak W F I? Możecie się pochwalić w komentarzu.
A pamiętasz, jak my mieliśmy? Z Grębolem?
No, my mieliśmy...
<laughs>
No. U nas musztra była z rana.
Jest tutaj.
Gó- jeszcze góra, lewo, lewo, lewo.
Aj! Lepiej mówić na to okno.
Jeszcze smoka dał.
Lepiej okno, bo ja nie wiedziałem gdzie.
Jak lewo? To...
Ja wtedy, ja wtedy byłem po prawo. Znaczy on był po prawo u mnie.
Aha.
Ale no dobra. Wiesz co? To ja może zrobimy jakiś podjazd. Tak?
Nie.
Jeszcze czas. Bo tak. Ej, ale wiesz co? Mogą znajdować pierwszy tam uważaj.
Nie mogę, właśnie.
Ta.
Podjechał go.
Ta. Jeszcze na blisko musi być.
Nie.
Krótka chyba. A, on, to jest one way na to okno. Wiesz co?
Aha.
Splashuję i możemy podjechać. Zostanie biało. Chodź.
Jest jest na prawej.
Let's go.
No.
Plantuj. Plantuj, plantuj, będzie kasa. No i jest ta. On jakiegoś one way'a daje na to okno, stary, i, ta, i tam chce nas kasować z tego. Wiesz co, to ja może dam palaka. A, on daje smoke'a one way'a, żeby nie dać mu palaka. No i mocne, mocne.
No. Nie wiem, może do mida pójdę.
Teraz to zrozumiałem.
Jest to.
Aj. Gościu stoi na taki piksel, kurde.
Nie wiem, jak to sobie zawiązać, czy, czy co.
Chłop, chłop co pętlę na szyi wiąże. <laughs>
Skupić. Ładnie.
Okno. Ej, daj mi tutaj busa, co? Tutaj. Leży. Wiesz co, może side grać? Do prawej gra.
Jest.
Mało ma. Ma dwadzieścia A P, dawaj.
No, zajebisty.
Lewo. Ile H P mu zadałeś?
No nic właśnie w tym rzeczy, nic nie zostało. No i leci.
Coś na blisko? No spokojnie, spokojnie. Gra spasa, nie?
One way maybe.
Spas leży.
One way. Wyskoczył.
I został nam, ten gość to dziewięć fragów robi. Możesz dać mi boosta, jak chcesz, do prawej. Tylko musisz wstać, nie? Dobra, prawo.
Nice.
Chłop na piksel całe życie gra. Dobra, mam palaka, wszystko jest ok.
<clears throat>
No i tak trzeba grać, no tak trzeba grać. Buściki i tak dalej na tej mapie oddają.
No.
Co, jakiś podjazd?
Nie.
Chodź, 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 go porobimy. Leży.
I okno. Nie, to do prawej side.
Daj boosta, co? Jeszcze raz.
Masz flesza?
Mam. A z- zaraz dam.
Okno, okno.
Dobra, to wiesz co? Flashuję. Poszedł flash. Side. Ma napisal pewnie gra.
Do prawej.
Podejdź, z plantem. Brawo, sąsiad, super. A żeś poleciał jak kuna dzika, ja pierdzielę. Tak ma być. Kurde, aż mnie zaskoczyłeś tym swoim podejściem.
<laughs> Dobra.
To w lekkim szoku. Flashuję.
Ja ci znowu dojadę. Tak.
Podest jakiś biały mam.
Mam też. Ale cofnęli. Nie czekaj.
Flash. Do prawej side gra. Może być okno. Czekaj.
Nie, lewo.
Pewnie dwóch w side już.
Okno może być. Jest okno. Cześć, chyba skoczył.
Nie.
Kurde.
Dawaj go. Prawo.
Let's go! Kurwa, lecimy!
Pięknie! Ja pierdolę.
Chłopie, ty się zastanów.
Wracamy, sąsiad!
To te, chodź mi razem we dwoje teraz.
To wiesz co, może idź sam. Idź sam, może...
Nie, nie, nie coś, nie, coś innego trzeba zagrać.
No dobra, ale, ale to, to busta musisz mi dać na dropie.
Mówię ci. Tu? Jest.
Chodź. Chodź, agresja, brawo!
Biegnie.
Mamy dwa na jeden. Poczekaj.
Ale cofniemy, co?
Daj może boosta mi na dropie, co? O, dawaj na pełnej.
Można.
Chodź, dawaj, dawaj, tutaj.
Ja nie wiedziałem, że to można.
Dobra. I leć tam i się spotkamy w... Tylko na spokojnie. Ja mam trzydzieści, nie? Jak coś. Znajduję. Na spokojnie tam, wiesz, bez szarży. Splantuj, splantuj na C T. No tutaj plantuj, no, dawaj.
Już. Od, od mida jest pewnie.
Nie wiem. Ja mam jeszcze palaka. No, w sumie wszystkie najdę.
Tu coś skanuje?
Nie. <clears throat>
No mój ko- no nie, dobra.
Ja mam trzydzieści. Jest u mnie. Dawaj go, dawaj go, mało ma. Brawo! Tak jest! Elegancko!
Jazda!
Ja pierdzielę, jakie emocje.
No i Feniks porobiony z Sasran.
No kurde, taki powrót. Jaka ranga? G cztery? G cztery, dobra.
G cztery. A nie.
Let's go. No, dziękuję każdemu za oglądanie, za dotrwanie do końca. Emocjonujący mecz.
Kombaki nasze, jak zawsze przystało.
Są top.
Także.